A można powiedzieć, a można by powiedzieć, idziesz, idziesz i nuda. I dochodzisz ostatni albo pierwszy, inni cię wyprzedzają, ale po prostu jak masz ochotę, to się zatrzymujesz i delektujesz się tym, co jest akurat w zasięgu twojego wzroku, dłoni. Bo wszystko w sobie już masz. No wszystko, czego dziś chcesz, bardzo blisko jest. Zapomniałem swoich piosenek. Tu się nic nie liczy. To nieważne, że ktoś cię wyprzedza. Mnie wyprzedza. To nieważne, że ja kogoś wyprzedzam. To w ogóle nie ma znaczenia. Ważne jest, żeby po prostu iść i sobie w tym być. W swoim tempie, ze swoim trudem, ze swoimi myślami, ze swoją radością. Tak, tak. Oczywiście pokazuję tylko piękne widoki. Ale jest też zajebiście trudno. Wracasz do alberga albo do albergue, wszystko cię pali. Właściwie nie możesz powiedzieć, co cię nie boli, bo wszystko, co masz, to cię boli. Nie wiesz, od czego zacząć. Wpadasz szczęśliwie, że doszedłeś, cieszysz się, że będziesz mieć miejsce, a pan ci mówi: twoje łóżko jest na czwartym piętrze, tam wysoko, buty zostaw na dole i zapierdzielaj na czwarte piętro z plecakiem. <laughs> Po prostu to są takie chwile, w których jedyne co można, to się po prostu uśmiać. Jak w każdym kłopocie w życiu. Co się przydarza, nie ma co brać tego za bardzo do siebie. Po prostu trzeba to obśmiać. Nie znaczy, żeby tego nie zrobić. No bo jak chcesz spać w pokoju, odpoczywać jak człowiek na łóżku, no to trzeba się wdrapać na te czwarte piętro. No, wszystko cię boli. Śmierdzisz jak stado bawołów. Po prostu. No, z zadowoleniem idziesz do tego łóżka i cieszysz się, że zaraz będziesz smarować stópki i kolanka. I tam to ci do głowy przyjdzie. I przychodzi człowiek i pyta: hej, możesz pożyczyć mi swojego kremu? A ty: tak, a trzeba, żeby ci pomóc smarować twoje stópki? Nie, nie, tak się nie robi, nie? Oczywiście, że się robi. Są tacy ludzie, którym trzeba posmarować ścięgna, bo im po prostu oni sięgają. I to jest fajne w tym, że można sobie pomóc. Zadziękuję. A potem na trasie być może on nasmaruje tobie stópki, ścięgna albo plecy. Albo poniesie za ciebie przez chwilę twój plecak na czwarte piętro.
Taka banalna ta moja opowieść, no bo nie mam czym się podzielić więcej. Życie chyba składa się z banałów w ogóle. Chcesz, robisz, masz. Idziesz w drogę, przygotuj się na to, że będzie pod górę. Przygotuj się na to, że będzie zimno. Przygotuj się na to, że będzie ciepło. Na wszystko się przygotuj, ale na wszystko tak naprawdę nie da się przygotować. Nie da się zabrać plecaka, który waży czterdzieści kilo i biec. No, chyba że jesteś jakimś takim ekstremalistą, czy jak to nawet nazwać, nie wiem. Właśnie i chodzi o to, żeby mieć w tym plecaku na tyle komfortowo rzeczy, żeby być, czuć się zaopiekowany, móc się zaopiekować sobą, może innymi, ale żeby też nie tachać na tych plecach za dużo. Dobra, posłuchajmy ptaków, co tam Cezary pitoli. Moje buty z, z ostatniego Camino już są po prostu mocno zużyte. Mocno. Ale nawet nie mogę zgiąć tej nogi, żeby pokazać dziurawe podeszwy, ale są zarąbiście wygodne po prostu. Mam jeszcze drugie. Próbuję się do nich przyzwyczajać, chodzę pół dnia w tych, pół dnia w tych. Na razie te wygrywają, pomimo wszystko. Błota się nie boją, trawy się nie boją. Na kamieniach czuć, że się pięta odbija. No ale to cóż, coś za coś, nie? Droga pusta, znaków nie ma. Czy ja w dobrą stronę idę? Nie wiem, ale mi się podoba. Zawsze można sobie włączyć G P S w telefonie. Albo poczekać, żeby ktoś cię dogonił. Tak, nagrywam, bo chcę się podzielić widokami. Może, może ktoś akurat powie, ale fajnie, podoba mi się, czuję się lepiej, bo to widzę, jak to widzę. Dobrze, że to może mogę zobaczyć, nie, nie muszę się tam wybierać i męczyć się, że ktoś mi to pokazał. Nie wiem, nie wiem po co to robię. Ale, ale to płynie z serca. Nikomu tym krzywdy nie robię. Piękny, naprawdę piękny, piękny teren. Aż mi chciało się tutaj pojeździć na koniach. A może następne Camino konno? Też fajny pomysł. Oby już nie samemu, oby już nie samemu, oby już nie samemu. Taka moja intencja. Już mam dosyć życia w samotności.
I wśród ludzi, którzy wykorzystują drugich innych, którzy nie są dla siebie wsparciem, którzy po siedemnastu latach potrafią ci powiedzieć: kurwa, nie byłeś moim przyjacielem, ja ciebie potrzebowałem tylko po to, <clears throat> żeby cię wy... bo jesteś wspaniałym człowiekiem. Mam już dosyć. Już chcę i zasługuję na to, żeby żyć normalnie. Także biorę dupę w troki i ruszam przed siebie po swoje, po swoje życie. Widoki są naprawdę fajowskie. Do później.